Adaptacja osi tylnej Bizona Z O pięćdziesiąt sześć do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Prace trwają. Tulej z wkładkami mosiężnymi, kalamitki, no i spawanko. Tak, tak to wygląda. Oś, bizon, opony, siłownik. Taka tam zabawa. Pozdrawiamy. Tulej właśnie przyszykowana do malowania, jest skończona i do montażu na, na ciągniku. Będzie tylko pomalowana tutaj ten, ten odkryty metal, ten goły metal, a cała oś w przyszłości będzie wymyta, pomalowana pod jeden kolor. Na razie wygląda to tak. Myślę, że nie jest źle. Jest prosto w miarę. Będzie śmigać. Ciągnik trzeba szybko złożyć, bo jest potrzebny. Nie ma czasu też na jakąś tam nadmierną kosmetykę. Więc chyba na razie to tak będzie. Lekko po prostu. W mojej jaskini trollowej tak to powstało. Na kalamitki, otwory, smarowanie. Są tulejki mosiężne w środku. Tak. Z jednej, z drugiej strony. Czyli będzie Ursus Bizon teraz. Nie, już nie tylko Ursus. Tak jak chłopaki z TraviGarage zrobili. Patryk też zrobił taki przeszczep. Fajnie to wyszło, więc ja też tutaj zrobię i chyba będzie dobrze. Tak wygląda to. Ładne opony w miarę. No. Będzie działane. Oś założona. Wszystko działa.
Perfetto!
Elegancko. Wszystko dobrze. Operacja się udała przeszczepu. dwadzieścia lat technologii do przodu teraz poszło w tym ciągniku.
No, pompka jest, to wszystko zakryje.
No.